Zostaw łapkę w górę w ciągu pięciu następnych sekund, a jutro rano, gdy się obudzisz, pod poduszką znajdziesz kod na tysiąc fałdolców. Siema, jeszcze przed startem tego filmu powiem wam o wielkim konkursie na pięć tysięcy sześćset fałdolców, który organizujemy wraz z Heroskiem. Wyniki pojawią się dwudziestego maja o godzinie piętnastej na naszych społecznościach na YouTubie. Oraz dwie szczęśliwe osoby zostaną wylosowane i dostaną po dwa tysiące osiemset fałdolców. Jedyne trzy proste kroki, które musicie zrobić, aby wziąć udział w tym konkursie, to zostawić łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybować z dzwoneczkiem mój kanał oraz kanał Heroska, który znajduje się w pierwszej linii opisu, oraz w komentarzu napisać biorę udział oraz wasz nick z Fortnite'a. Przypominam, abyście nie oszukiwali, ponieważ jeżeli przykładowo nie zasubskrybujecie kanału Heroska oraz zostaniecie wylosowani, no to niestety nie będziecie mogli odebrać waszej nagrody. Dzięki, no i zapraszam do oglądania. Siemano mordeczki, z tej strony hexo, w tym filmiku porozmawiamy sobie na temat wyzwań dogrywki w sezonie drugim Fortnite'a. Koniecznie dajcie ten film do końca, a jeżeli jesteś na tym kanale, to koniecznie zasubskrybuj go wraz z dzwoneczkiem. No i generalnie naprawdę niewiele zostało nam do dziesięciu tysięcy obserwujących na Instagramie, więc możesz też zaobserwować. Jeżeli chcesz ze mną pogadać lub pograć, no to zapraszam cię na mojego Discorda. Wszystkie linki znajdują się w opisie, a teraz bez przedłużania zapraszam cię do oglądania. Także na początek chciałem wam powiedzieć, że leakerzy informują, że Epic Games już rozpoczęło testowanie kolejnej aktualizacji oznaczonej jako dwanaście sześćdziesiąt. Generalnie aktualizacja dwanaście sześćdziesiąt w Fortnite to jedna z najważniejszych aktualizacji, jaka odbędzie się właśnie w tym sezonie. Ponieważ generalnie jeszcze tylko po tej aktualizacji zostaje nam aktualizacja dwanaście sześćdziesiąt jeden, no i potem właśnie będzie już kolejny sezon. Generalnie no to czego możemy się spodziewać właśnie w tej aktualizacji, która już niedługo wejdzie do gry? A najdokładniej nowych informacji o evencie, który pojawi się pod koniec tego sezonu, a najdokładniej Dzień Zagłady, następnie nowych przedmiotów kosmetycznych, które mogą nawiązywać już do nowego sezonu, no i właśnie wyzwania dogrywki, o których za chwilę sobie porozmawiamy. I generalnie właśnie kiedy może się pojawić ta nowa aktualizacja. Także może ona się pojawić za tydzień w czwartek, no i właśnie wtedy powinny się pojawić właśnie wyzwania Doomsday, czyli Dnia Zagłady. Jeżeli chcecie właśnie jakiś osobny odcinek, w którym wam opowiem o właśnie tych wyzwaniach, to koniecznie piszcie w komentarzu. A teraz przejdźmy sobie właśnie, moi drodzy, do wyzwań dogrywki. Także generalnie gracze spekulują, że właśnie w wyzwaniach dogrywki jednym ze skinów, który będzie właśnie do odblokowania, a bardziej w sumie stylem do skina, będzie to właśnie wakacyjny miałśniak. Dlaczego? Ze względu na to, że na jednym z plakatów, które znajdują się właśnie na zalewie zastoju, no to znajduje się taki oto miałśniak, który jest w stylu takim wakacyjnym. Jeden z użytkowników przygotował właśnie koncept, jak mógłby on wyglądać w grze. I według mnie jest to naprawdę, naprawdę całkiem spoko i byłoby to właśnie takie małe nawiązanie do kolejnego sezonu, który ma być właśnie powiązany z wodą. Następnie, moi drodzy, gracze spekulują, że kolejnym skinem będzie to właśnie taki oto Agent Pili, czyli agent Bananek. Generalnie, no to ta grafika została ukazana nam na turniej F N C S. I możliwe, że jest to taki mały przeciek odnośnie tego, co pojawi się właśnie w wyzwaniach dogrywki. Ale nie oszukujmy się, że taki właśnie biały Agent Peely byłby całkiem, całkiem spoko. Tym bardziej mi on się naprawdę podoba i nie oszukujmy się, ale byłby to chyba jeden z lepszych właśnie styli do agenta Bananka. No i ostatnim skinem, jaki według właśnie graczy miałby się pojawić, byłby to właśnie czerwony Brutus, który wygląda tak, jak teraz widzicie na ekranie. Generalnie no to jest to według mnie naprawdę też spoko koncept, ponieważ Brutus sam skin w sumie nie jest jakoś mega fajny, ponieważ jest on strasznie duży, ale wydaje mi się, że taki czerwony styl byłby jak najbardziej spoko. Tym bardziej gracze spekulują też, że właśnie do tych wyzwań dogrywki mogą zostać dodane style do wszystkich skinów, tak jak między innymi widzicie tutaj na ekranie. I co ciekawe, na tym właśnie screenie, którym wam przed chwilą pokazałem, są wszystkie skiny, które wyglądają totalnie inaczej, co według mnie też jest naprawdę spoko i gdyby Epic Games takie coś wprowadziło, to byłoby naprawdę, naprawdę innowacyjne i byłoby to coś, czego jeszcze nigdy nie zrobili. No ale generalnie wydaje mi się, że zamiast właśnie Brutusa mogłaby do tych wyzwań wejść na przykład T N T-na lub na przykład Podniebna. I teraz na ekranie wyświetlają wam się wszystkie rzeczy, które miałem wam pokazać w ostatnim filmie o właśnie wyzwaniach dogrywki, lecz niestety wam tego nie pokazałem, ponieważ był mały błąd w montażu. Ale teraz po prostu możecie je zobaczyć. Macie tutaj właśnie, jak mógłby wyglądać ten styl do T N T-ny, do Podniebnej i tak dalej. No i generalnie, moi drodzy, no to właśnie kiedy ta aktualizacja się pojawi, jak już mówiłem, powinna się ona pojawić dosłownie na dniach. I właśnie to wtedy najprawdopodobniej już powinny być w plikach gry wyzwania dogrywki, które mniej więcej po tygodniu bycia w tych plikach gry powinny ukazać się w grze do ukończenia normalnie dla graczy. I teraz przejdźmy sobie do naprawdę ważnego tematu, a najdokładniej darmowy karnet bojowy za ukończenie właśnie wszystkich wyzwań dogrywki. Jak wiecie lub i też nie, no to w sezonie siódmym mogliśmy właśnie odblokować karnet bojowy poprzez ukończenie wyzwań dogrywki. No ale nie oszukujmy się, było to naprawdę, naprawdę dawno temu. Nie, między innymi zostało to dodane z okazji walentynek, a z drugiej strony też, że Epic Games miało wtedy naprawdę ostrą walkę z grą Apex Legends, co po prostu zmusiło Epic Games do zrobienia właśnie takiego czegoś. Obecnie właśnie na rynku jest również gra, gra Valorant, lecz no nie jest ona właśnie czymś, co mogłoby pobić Epic Games i właśnie Fortnite'a. Ale niedługo też może się pojawić jakaś gra, która właśnie coś takiego zrobi i wtedy Epic Games musiałoby zrobić jak najwięcej rzeczy, żeby po prostu starzy gracze Fortnite'a powrócili. Czyli między innymi przywrócić właśnie najlepsze przedmioty, jakie kiedykolwiek były w grze i które graczom najbardziej się spodobały, przywrócić rozciągniętą rozdzielczość, co chyba gracze naprawdę uwielbiali, ponieważ nie oszukujmy się, ale chyba większości graczy na rozciągniętej rozdzielczości miało troszeczkę więcej F P S-ów niż to zazwyczaj. No i naprawdę wiele rzeczy, które po prostu pamiętamy za czasów świetności tej gry. No i właśnie, czy karnet bojowy będzie za darmo? No tego niestety nie wiemy, ale miejmy nadzieję, że Epic Games właśnie nam je doda. Także co, moi drodzy, jeżeli będzie więcej jakichś informacji czy czegoś takiego, no to oczywiście was o tym poinformuję na karcie społeczności albo nagram wam o tym nowy film. No i co, to już by było na tyle, że ten odcineczek. Ja byłem hexo, dziękuję wam za obejrzenie, do zobaczenia i cześć!